Większe sprzątanie raz na jakiś czas świetnie się sprawdza tutaj. Bezpłatnie można odwieźć wszystkie te posegregowane odpady i śmieci, także to jest duże ułatwienie. No właśnie, jakieś farby, jakieś resztki po remoncie, jakieś oleje samochodowe.
To pierwsza od dłuższego czasu i raczej nie ostatnia taka akcja w gminie. Przynosisz śmieci, dostajesz kwiaty i gadżety. Gminne Przedsiębiorstwo Oczyszczania w ten sposób zachęca do korzystania z punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, w którym każdy mieszkaniec gminy za darmo może przywieźć problematyczne odpady, takie jak sprzęt AGD RTV, meble, farby, styropian czy opony.
Razem z punktem selektywnej zbiórki zorganizowaliśmy akcję polegającą na dostarczeniu odpadów i prawidłowym posegregowaniu. Każdy, kto dostarczył prawidłowo posegregowane odpady, otrzymał w zamian kwiaty oraz drobny upominek w zakresie prawidłowej segregacji odpadów.
Odpady przywożone przez mieszkańców są różnorodne, począwszy od papieru, skończywszy na papie. No, szkło, zużyty sprzęt, telewizory, lodówki, styropian, butelki plastikowe, gruz, odpady ulegające biodegradacji, no praktycznie wszystko. Dzisiaj trafiło do punktu <laughs> niemalże wszystko, co może się tutaj znaleźć.
Takie akcje powinny być jak najczęściej. No bo ludzie bardziej na to zwracają uwagę po prostu. Tak to się mało mówi o tym, a tak to akcja była przeprowadzona w ten sposób, że była wcześniej informacja, ja w Radiu Bogatynia na przykład słyszałem, między ludźmi też słyszałem, jak rozmawiali ludzie i jednak po prostu bardziej się to zauważa, że trzeba selektywnie odpady zbierać.
Nie ma problemu, przywożę, się segreguje i wszystko jest. Pani wytłumaczy co, jak, nie ma problemu. Jak się coś robi, no to się robi, żeby było porządek koło domu, nie? Nieraz z domu przywożę też odpady, nie? No to też, żeby gdzieś nie wyrzucić, było porządek i wszędzie.
Piękna akcja, świetna inicjatywa, super bardzo. Znaczy mieszkańcy ogólnie przyjeżdżają, odwiedzają ten punkt. Niemniej jednak dzisiaj to przerosło nasze największe oczekiwania, ponieważ no, jednak gadżety, kwiatuszki zachęcają, żeby odwiedzić punkt. No i balsam na nasze serce, bo odpady trafią tutaj do punktu selektywnej zbiórki, a nie do lasu czy też do jakiegoś rowu na pola.
Dużo jeszcze jest przed nami. Widzimy, że zaczyna to zmierzać w lepszą stronę, jednak ta edukacja na pewno jest nam potrzebna i po prostu brak pewnych informacji, jak należy segregować, brak informacji odgórnych jest spowodowany tym, że po prostu źle sortujemy i te odpady często nie nadają się do ponownego przetworzenia, a mogłyby być ponownie wykorzystane kilkanaście razy. Takie działania dzisiaj również były skierowane do przedszkoli. Mieliśmy przedszkole, które przyjechało, zwiedziło cały zakład, jak również dostały informacje dzieciaki, jak należy segregować. Byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni, dzieciaki bardzo dużo wiedziały.
Praktycznie na wszystkie pytania odpowiadały, także myślę, że tutaj <laughs> edukacja od najmłodszych zaczyna wyglądać coraz lepiej. Problem jest ze starszymi osobami.